Witam wszystkich, siemaneczko, z tej strony Xoxo, a przed wami kolejny odcinek z Alicji Online. Ostatnio w aktualizacji dodali dwa nowe stroje kąpielowe, no i tyle. <laughs> Tak, to jest mało. Niestety takie małe aktualizacje, szykuje się coś tam większego, widziałam, ale na razie mamy tylko to. Także lecimy zobaczyć sobie, jak to wygląda. To jest coś nowego, tak? To jest taka, uuu, to jest taka czupencja, bandam, bandama i to jest ten strój. Oj. O, ładny ten strój. On nawet wygląda trochę jak spodenki i ym, po prostu tutaj, wiecie. Ojej, bo te włosy są ładne bardzo, tylko kolor mi się tak średnio podoba, ale ogólnie słodziutkie. I jeszcze sobie zobaczymy właśnie mężczyznę. Ym, I strój dla mężczyzny. Taki. A góra? Nie, <laughs> nie. Taki. Okej, no też spoko. Takie właśnie mm, w fajnym w sumie stylu. I chyba sobie kupimy ten strój. A co tam? Będziemy wyletnieni. No, wychodzimy, wychodzimy. Okej, wyłonimy się z cienia. <laughs> No i tak wyglądamy. Takie wyletnione. Fajnie wyglądamy. Podoba mi się. Okej, jak już włączyłam nagrywanie dla tego stroju, to... Um, co ja chciałam zrobić? A nie tutaj, sorki, nie chciałam tego, tylko chciałam powiedzieć, że po prostu no, polecimy sobie jakiś, polecimy sobie jakiś wyścig. Tylko że ojeju, lak. Może też na breed pójdziemy, bo w sumie dawno nie breedowałam. A trochę mam nadal tych pieniędzy. Nie schodzę poniżej jakiegoś tam poziomu, wiecie o co chodzi. Kurczę, no. Hmm, wszystko mi się zacięło. Dobra, cięcie. Okej, kochani, miałam tam laga i po prostu musiałam zrestartować grę, ale teraz już się widzimy w pokoju. Znalazłam nawet z ośmioma osobami i widzę, że jest karnawał, więc bardzo fajnie. A, bo na początku byłam w innym pokoju, ale ktoś tam nie klikał w ogóle F dziesięć i w końcu go wyrzucili, a potem długo czekałam i nikt nie dołączał, więc jestem w innym. I tutaj mi się poszczęściło, bo od razu e, kliknęli. No i widzicie znowu problem z tą klawiaturą, już ostatnio mówiłam o nim, więc już nie będę się powtarzać, ale to jest męczące <laughs> jednak. Chyba jednak będzie trzeba zainwestować w jakąś klawiaturę. Dobra, a masz tutaj, ty, na tyle, lecimy. Wzięłam takiego też letniego konia, bo ja zawsze jeżdżę na karym. A wiecie, mam ten strój, to już... Oj! Dawaj, no nie. Ledwo chyba jakimś czub- czubeczkiem kopyta. <laughs> Mam ten, wiecie, letni strój, no to już um, mam, będę miała też letniego konia, nie ma co. Potem pójdziemy w sumie na breed i też sobie spróbujemy taką nową maść jakąś zbreedować, bo dawno bardzo nie breedowałam, a chce mi się w to pobawić. O kurczę, mam nadzieję w ogóle, że nie jest za głośno. Przyciszę trochę. Oj, teraz do... Okej, przyciszałam do zera. <laughs> Dobra, szybko, bo nie mogę się skupić na wyścigu. Będzie za cicho teraz chyba.
Okej, <laughs> powinno być dobrze. Mam nadzieję, że nie jest za głośno, bo, bo ta Alicja mi tak płata te figle często z tym. Okej, dobra, teraz się skupiamy. Szóste miejsce, wyprowadzimy to na lepsze. Nie, nie wyprowadzimy, mamy, mam, mam darmową zbroję. <laughs> Powiedzcie, czy wy też jeździ-, jeździcie w darmowej zbroi, czy, czy kupujecie po prostu, wiecie, cały czas. Bo ja teraz nie pamiętam, kiedy kupowałam <laughs> zbroję, tak szczerze powiem. Ale okej, druga jestem. Dobra, poszczęściło mi się. Okej, lecimy tutaj. Masz? Nie, tak blisko jej walnęłam. <gasps> Jeszcze kajda-, jeszcze mam kajdany. Normalnie zatrzymała się, to bym jej oddała tego s-, aha, no ale to już nie ma znaczenia. Okej. Hop. O Boże! O nie, ale fail. Ostatnie miejsce. Ta. Już nie ma dla nas ratunku w tym wyścigu. <laughs> Niestety. A może jednak przedostatnie? A może, a może... Nie! Jest! Ej! Wow! Wyprowadziłam na czwarte! No jestem z siebie dumna. Mia-, byłam ostatnia, a nagle w połowie stawki. No taka jest właśnie losowość magicznych wyścigów. <laughs> Okej, nie jest tak źle. Ale dobra, myślę, że dzisiaj możemy się skupić głównie na breedzie. Chociaż dobra, polecimy jeszcze jeden, bo tu jest ta pieczątka. <laughs> Dobra, zobaczymy karnawał. Jej, ale szczęście, wow. Może będzie szczęście też w breedzie. <laughs> Okej, tylko zrobię szybkie cięcie, żeby zobaczyć, czy się wszystko nagrywa. Okej, jedziemy. Teraz niestety nie poczekali i jedziemy w siódemkę, więc karnawał nie będzie, ale jest za to ta spoko mapka, przepadam za nią. Ta z jednym okrążeniem, więc jest taka dynamiczna. O, ktoś napisał good luck, ja też napiszę. Wiecie, jak dawno nie widziałam, żeby ktoś pisał good luck. Kiedyś w Alicji normalnie na każdym wyścigu pisałam good luck i w ogóle no większość osób pisała i good game. Dajcie znać, jak graliście wtedy, to nie było dawno, no nie? To nie było dawno i, i pamiętacie te czasy, a teraz to praktycznie już nikt nie pisze. No ja też nie piszę, ale jak widzę, że ktoś napisze, to napiszę, żeby, e, być właśnie miłym. Takim miłym. <laughs> Okej. Em, okej, posłałam tam smoka, nawet nie zauważyłam, kiedy taka jeden dostałam. Nie, ja, nie, ja, nie, ja, nie, ja, ja widzę cię. Okej, udało się. Aj, no i znowuż ta klawiatura. <gasps> Nigdy w so-, oj, ona ma osłonkę, mogłam to lepiej, y, zrobić. No nie, co za c-, ha! Cwaniak, komu ja to dam? Nie, to mu-, aha.
Okej, nie ma to jak się help, helpić, że właśnie mm, oddasz komuś smoka, a potem, potem on też. Ha! I temu gościowi chyba, co mi oddał, to dałam mu kryticala. E, super. <laughs> Zemsta jest słodka zawsze. Dobra, idź tobie tam smoka. No, nie rzuciłam? Znowu ta klawiatura chyba... No, a już nawet nie będę o niej wspominać, bo no po prostu ona jest trudna. Muszę poszukać jakoś w ustawieniach, może da się to jakoś zmienić. Oj, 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 on ma tutaj krytycznego smoka, nie chcę się z nim witać. Ale on ma chyba też osłonkę. Okej. A, miał osł- a, miał osłonkę, tylko że nie krytyczną, więc i tak go zaatakowało, okej. Hop i masz. I hop. Okej, tutaj chyba jest niedługo koniec. O, <gasps> mogłam złapać tą osłonę. No nie, bo on ją złapał. Okej. Masz smoka za to. <laughs> Hop. W ogóle tutaj mapkę można włączyć. Gdzie ja jestem? Pomarańczowa, okej. No, niedługo ma-, niedługo koniec. Tej mapy jakoś tak bardzo dobrze nie znam. Okej, o, jest podkowa, jest podkowa, może się uda. I przyspieszonko, tak jak w poprzedniej, może się uda. Z ostatniego miejsca na dobre miejsce. Taka połowa stawki. Aha, albo nie. Albo tak. <gasps> To jest dla nas wielka, wielka, wielki moment. O nie, ty mały. No i powtórka z czwartego miejsca, tylko teraz jest siedem osób, więc gorzej. Ale dobra, nie jest źle. Nie jest źle, czwarte miejsce jest git. Szkoda tylko, że nie ma ośmiu osób, bo może byłby karnawał, ale już jeden i tak wygraliśmy, więc prawdopodobieństwo na wygranie drugiego z rzędu byłoby trudne, byłoby małe. O, wygraliśmy gift boxa, więc dobrze, otworzymy sobie go. No i wychodzimy. Idziemy do naszego składziku. Inne summer gift box. Tak. No dawaj, Alicja. Alicja dzisiaj nie odpowiada za dobrze. Ale nie było lagów na wyścigach, więc okej. Aha, no, eliksir konia, dobra. <laughs> Lecimy na hodowlę. Okej, jakiś fajny konik. Um, tą zawsze w sumie chciałam mieć, tą gniadą jabłkowitą. Zobaczmy. Chociaż, czy ja tego konia nie mam? Jelenia okopcona. Nie, to chyba nie tego. Może tę gniadą czystą kiedyś polowałam chyba na to. Tak, te koniki są piękne. Chcę, chcę jakiegoś. Na razie grzywy nie będę zaznaczała, ym, ale geny... Co? Tu jest tak mało koni z genami? Przecież praktycznie nic nie zaznaczyłam.
Dlaczego? To tylko kary są? Jest dużo karek tylko? Patrzcie, muszę tak naprawdę wydać dwadzieścia tysięcy. Ale możemy, myślę, spróbować po prostu na razie na przykład z tobą, po prostu z tymi genami już na, na razie nie kombinować, bo i tak nie będę miała w sumie plus dziewięć, więc oprócz was usuńmy ich. I wezmę po prostu jakiegoś konia, który ma najwięcej tutaj. sto trzy, no ona będzie miała chyba najwięcej. Tak, okej, no to, no to spróbujemy z nią, tylko jeszcze właśnie zobaczymy, czy ona ma opiekę, tam te gwiazdeczki do, dobite. No dalej. Okej. Opieka. A, i nie ma, dobra. E, no to szybkie czyszczonko, myślę, że raz wystarczy, maks dwa razy. Ją wyczyścić i będzie. Mamy jeden wolny slot. O, widzicie? Idealnie. Hodowla. Okej, no i lecimy. Fajnie byłoby z tą maścią, a z genami no to dopiero potem bym musiała pokombinować. Jak mi się już takie urodzi, no bo no wiecie o co chodzi. Będzie miał bardzo mieszany rodowód. A skoro ich jest tak mało, to fajnie byłoby w sumie wystawić. Aha. Kary. Jak tam statystyki? Dobre, całkiem dobre statystyki. Weźmy mu takie błyskawiczne. Melman! Boże drogi. <laughs> Jak wyglądasz? Ej, ja mam wszystkie takie konie. Patrzcie, to już jest mój trzeci taki koń i mi jest ich szkoda wyrzucać. Ale ze względu na te geny wypuszczę. Wypuszczę. Nie rozumiem, czemu nie dodadzą od razu tych trzech slotów, skoro już i tak... No wiecie, są tutaj te puste miejsca. Okej, no to teraz ty masz mniejsza, mniejszą szansę o wiele i też mniejsze... Ten, mniejsze statystyki chyba. Ale trudno, może coś będzie. Chociaż z tą grzywą najbardziej to mi się podoba z białą. No nie, taka, taka, ten kary rodowód jest bardzo silny. <laughs> Nie chcemy karusów. Kurczę, ale on ma też dobre statystyki. Wy, wymarnuję wszystkie te eliksiry na nich. No i kolejny, no ludzie, no błagam. Jaki piękny. Ja nie mogę, on jest nawet lepszy, ale nie. Nie, te geny, zapominam, że te geny ich dyskwalifikują z hodowli już. Więc nie. Dawaj, Alicja, proszę cię, działaj. Dobra, jeszcze raz z tym. Talia, ten twój rodowód jest za silny. <laughs> Ale on w sumie też nie ma plus dziewięć, więc może on też ma jakieś karusy w rodowodzie i przez to tak się dzieje. Kurczę, szkoda.
A to co to jest? Mieszanka, tak? Jasny plus ciemny. Nie wiem, skąd się to wziąłeś, ty maluszku, ale masz fatalne statystyki. Więc naturalne. Nimfa, u, au. Cześć, jak wyglądasz? Krótka, no to tak, papa. Bajo, bajo. Mm. Muszę zobaczyć. Ty masz jakieś mieszanki, a ty? A ty też jakieś, no dobra. Myślałam, nie mają karusów, okej. <laughs> Nawet nie mogę wziąć żadnego plus dziewięć za bardzo, bo... Mm, bo wiecie, bo tam nie było już serduszek, ale się zamyślam dzisiaj. Mm. Cześć, ziemniaczku. Ja, patrzcie, co to są za statystyki. No fatalne, fatalne. Bohr. <laughs> Bohr, cześć, Bohr. No i jesteś strasznie słaby. Czekajcie, może coś się nowego pojawiło? Taki jest za dwadzieścia ka. Ale jest przepiękny. Boziu, jest naprawdę piękny. I tu są za dziesięć już wykorzystane na maksa. O, ale piękny. Taki z białą. Dobra, już trochę wydam tych pieniędzy, ale taki z białą mi się marzy po prostu. Cudo. No wylosuj się. Mm, no nie. No nie. Dobra. Trzy razy z tym, jeszcze nie. Jeszcze dwa razy z tym i idziemy na ym, karę, żeby coś dorobić sobie. Karek będzie bardzo dużo, ja wam obiecuję. Jeszcze wydam czterdzieści tysięcy, no to okej. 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 Fox, f, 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 x, f, f, c. Okej. Okej. Ogólnie bardzo bym chciała, żeby dodali aha, wreszcie to, co mieli dodać, nad czym pracują obecnie, czyli że będzie widać w rodowodach, jaką grzywę i ogony miały, wiecie, dziadkowie, babcie, no po prostu te konie w rodowodzie, jakie, jakie miały grzywy i ogony, bo to by było naprawdę fajne, bo to, że ktoś sobie tutaj napisze, wiecie, Carly Combo, czy tam coś tam, bo ktoś mi tłumaczył w komentarzu i dziękuję bardzo tej osobie, że C C to jest chyba właśnie Carly Combo i że to znaczy, że dziadkowie czy tam rodzice są spaloną grzywą. No ale wiecie, to, że sobie tak napiszecie, no to tak może być, a fajnie, gdyby właśnie można było sobie to sprawdzić. No i nic nie ma niestety. Ach, potencjał. Jej, jaki dobry koń, ma pu- max punktów, no ale taka maść to Zorro. No nie, no. No i akurat taki fajny, ale dobra. E, wydałam trochę pieniędzy. Dobra, jeszcze raz. Ostatni. <laughs> Ale dam zarobić tej osobie, a sama nigdy nie wystawiam nawet za dwadzieścia tysięcy.
A, nie ma nic, to jest nawet gorsze od źrebaka, bo przynajmniej wtedy mam nadzieję. I te lagi dzisiaj. O, znowu złota karta. Kurczę. Wow, mamy klejnoty i cztery tysiaczki. Patrzcie, ostatni raz do tysiąc, do miliona trzystu tysięcy. Obiecuję już teraz, to jest ostatni raz. Trzymam kciuki. No, aha, nie widzieliście mojej miny pełnej napięcia. No niestety. O, wow, jak już widzę, jak ten pasek idzie. Masakra, czemu za jednym razem są takie piękne statystyki, a za kolejnym takie fatalne? I zazwyczaj te konie z dobrymi statystykami mają, są ładne. To jest akurat spoko. <laughs> Bo tamten miał dobre i miał, miał, miał maksa i miał, wiecie, ee, długą. Dobra, na karę, tak jak już mówiłam, idziemy na karę. Tu, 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 kara. Ale tutaj już mam większe wymagania. <laughs> Mhm. pięćdziesiąt dwie strony, a tam ile było? No właśnie, i to jest tyle z dziewiątką genów, a tam masakra. Bardzo mało popularna maść. Myślałam, że bardziej. Um, dwadzieścia, szukam czegoś taniego, bo na pewno coś będzie. I z dobrymi serduszkami. Tutaj gdzieś już sobie zaczniemy. osiemdziesiąt cztery to mało, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt dziewięć. Cześć, piękny. dziewięćdziesiąt jeden. Tego, dobra, nie. Będziemy polować na coś lepszego. dziesięć, dziewięćdziesiąt. Wow, a tego mamy, okej. dziewięćdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt. Dobra, na takie dwa na razie sobie e, polecimy i może się coś akurat uda, po prostu zwykłego karego i będzie, i będzie dobrze. I sobie go wystawimy i sobie zarobimy. O, no i mówiłam. No i mówiłam. <laughs> Zrobiłam sobie screena od razu. I są ładne punkty. Koniu, miej długą falowaną i wiesz, wiesz co robić. No kurczę, no i ko... A co ja? Nie? Bonus? Mogę wziąć jakiś? Okej. E, tak, jest bardzo ładnie, się wylosował, e, dobrze zarobi i okej, przesiądziemy się na coś, na kogoś. I e, zawsze mówiłam, że nigdy nie biorę mm, za dwadzieścia, to sobie weźmiemy za dwadzieścia. No to jest naprawdę, kurczę, niezły koń, co nie? A może ktoś się skusi <laughs> akurat. Tak. E, no i leć, zarabiaj nam, kochany. E, no a ja się dzisiaj będę chyba żegnać. Jeszcze sobie wstawię jajeczko. O, taki poziom pierwszy, no trudno. E, jeśli wam się podobało, no to zostawcie łapeczki, subskrypcje, komentarze, a ja wam bardzo, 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 bardzo dziękuję za oglądanie i do następnego.